Nasze stowarzyszenie, Szczecineckie Stowarzyszenie Naukowe imieniem Adama Giedrysa, Astrostrefa, działa od 2022 roku i za swój cel ma nie tylko, powiedzmy, dbanie o pamięć Adama Giedrysa, zbieranie artefaktów, ale również szerzenie idei oświatowych dotyczące astronomii i nauk pokrewnych.
I na to zdjęcie składa się, ściągę, żeby nie zapomnieć 52-minutowych zdjęć, które są nałożone na siebie, żeby uzyskać wyżlejowy obraz tej mgławicy. Robię serię takich zdjęć, później wrzucam to na program, który je nakłada jakby na siebie, żeby zniwelować szum i uwidocznić właśnie taki obiekt.
Chciałbym tutaj właśnie to zaznaczyć, czyli matematyki, fizyki, biologii, chemii. Dlaczego?
Dobrze, tak.
Dlatego, że bez tej podstawy nie możemy dojść do astronomii i rozwijać się, przy czym tak prawdę mówiąc astronomia to jest, można powiedzieć, przedmiot filozoficzny, tak, mający podstawy naukowe.
Następna fotografia to jest fotografia Księżyca. Tak, fotografia Księżyca. To w tej fotografii wykorzystałem inny obiektyw niż ten. Aktualnie na nim jest założony filtr robiliśmy zdjęcie.
Trwają warsztaty dotyczące obrotowej mapki nieba.
Tutaj po zdjęciu po lewej stronie tą kometę 12P Phaeton.
Wykonuje je nasza członkini Dorota Bielska.
U góry widzimy galaktykę Andromedę. Już wcześniej opisywana.
I na tej mapce mamy właśnie godziny, miesiące i dni i możemy sobie ustawić, co w danej chwili możemy zaobserwować.
To jest kolejne zdjęcie z Czaki, z tym, że robione innym obiektywem. Poprzednie zdjęcie to była mozaika łączona obiektywem 50 mm, to zdjęcie jest obiektywem 14 mm bez łączenia mozaiki.
Tutaj również wszyscy wykonujący takie mapki mogą sobie zaznaczyć, z którego miejsca następuje czy występuje rój meteorytów Perseidy. Tak? Oprócz tego no, warunki dzisiaj są takie, że mamy ostatnią kwadrę Księżyca, czyli niejako poniżej Perseusza, czyli z Eta Persei, skąd wychodzi rój,
Tutaj mamy mgławicę Unicorna po prawej stronie u góry. Na dole jest mgławica 7 sióstr Plejady. Na to zdjęcie składa się
będzie poniżej Księżyc, ostatnia kwadra, ale jesteśmy przygotowani, mamy również dla wytrwałych mapki Księżyca, gdzie będą mogli zidentyfikować kratery na Księżycu. Jeśli ktoś dotrwa do rana, o 4:30 zapraszam na obserwację koniunkcji Jowisza z Wenus. Będziemy obserwować Księżyce Jowisza, ale również ostatnią fazę Wenus.